A oto nasze Biuro Karier.
Monika Rutkowska.
Marek Leśniak.
Monika Politańska. Naszym głównym celem jest pomóc Wam w wejściu na rynek pracy.
Organizujemy na terenie uczelni spotkania z pracodawcami.
Właśnie w ten sposób łączymy pracodawców i kandydatów.
Stawiamy na przedsiębiorczość poprzez różnorodne akcje.
Wyszukujemy dla Was najciekawsze oferty pracy, praktyk oraz staży, a także konkursy i projekty, w których możecie brać udział.
Organizujemy warsztaty i szkolenia z zakresu rozwoju zawodowego.
Pamiętajcie, że nasza oferta będzie bardziej odpowiadała Waszym potrzebom, jeżeli dacie się poznać. Dlatego zapraszamy do nas!
Zapraszamy do nas! Kampus B, Aleja Wojska Polskiego sześćdziesiąt dziewięć, czwarte piętro, pokój czterysta pięć i czterysta sześć R.
Strona internetowa b k u z g o r a kropka p l oraz nasze social media.
Zaprojektujcie z nami swoją przyszłość. Do zobaczenia!